Senegambia. Powrót do korzeni. Skąd w ogóle taki tytuł? Senegambia to był serial, miniserial dokumentalny na moim kanale, nagrany w 2013 roku podczas mojej pierwszej podróży do Afryki Zachodniej. Dlaczego powrót do korzeni? Z dwóch przyczyn. Wracamy w miejsce, gdzie to wszystko się zaczęło. Tutaj widzicie właśnie dom, w którym po raz pierwszy zamieszkałem w Gambii. To było wiosną 2014, kiedy przyjechałem tu z Kodą, którą już dobrze znacie, aby tu zamieszkać. Mieszkaliśmy przez pół roku. Także korzenie to sentymenty, to nasze wspomnienia związane z Gambią i tymi miejscami. Ale także korzenie nawiązują do książki Alexa Haleya o tym samym tytule. Na podstawie tej książki powstał słynny w czasach PRL-u serial o Kunta Kinte, a obecnie, z tego co wiem, zrobiono remake jego. Generalnie korzenie nieodzownie łączą się z Gambią. Kunta Kinte pochodził z Gambii i jest on tutaj celebrowany. Mimo że jest to postać fikcyjna, dzisiaj organizowane są wycieczki jego śladami, można odwiedzić jego wioskę, a nawet porozmawiać z jego potomkami. Także stąd wzięło się korzenie. Teraz wędruję po okolicy, którą bardzo dobrze znam i udam się do miejsca, gdzie mieszkaliśmy w drugim mieszkaniu. Tam spędziliśmy znacznie więcej czasu, prawie 2 lata. Nie, nawet więcej niż 2 lata w sumie. To był mój najbliższy supermarket koło domu, w którym tak długo mieszkałem. Nie jest może najtańszy w Gambii, ale dość dobrze wyposażony. No i z tej oto przyczyny, że był też bardzo blisko, często chodziłem tu na zakupy, co właśnie teraz też uczynię. Absolutny powrót na stare śmieci. Aż się łezka w oku kręci. Nie wiem, ile razy chodziłem tą drogą. Nie wiem, ile razy przejeżdżałem nią samochodem. Na jej końcu, przy takim rozwidleniu, znaczy w sumie skrzyżowaniu, był nasz dom. Ponad 2 lata w nim mieszkaliśmy. Zobaczymy zaraz, jak to wszystko tam wygląda.
Zobaczmy sami. I jesteśmy takim to cudem. Tu była moja brama. Za nią tego muru nie było. Tędy chodziłem często z moim Wincencikiem na spacery. Widzę, że dużo tu się pobudowało. Tam jest napisane Sierra Leone High Commission, czyli ambasada Sierra Leone. A tu mi się wydaje, w tym budynku to była kiedyś załoga ambasady Libii mieszkała. Albo w tym po prawej, już się pogubiłem trochę, powiem wam. A ten co jest, to w ogóle go nie było tutaj. Generalnie tu budują na potęgę. Jak już jesteśmy przy sentymentach i wspomnieniach, to powiem wam w ogóle, skąd ja się w tej Gambii tutaj wziąłem. Bo to nie musi być takie jasne do końca. W tej serii jeszcze praktycznie nie mówiłem nic o genezie, tylko tyle, że tu byłem wcześniej. Otóż, moi drodzy, w roku 2013 wyruszyłem razem z Abdulem, czyli Lajefajem, Senegalczykiem, który mieszkał wtedy w Bydgoszczy już sporo lat, oraz moim kumplem Piotrasem w podróż do Afryki. To generalnie miała być pierwsza moja podróż do Afryki, ale za pierwszym razem nam trochę nie wyszło i to była już druga moja podróż do tej czarnej Afryki. Wcześniej byłem w Ruandzie i Ugandzie, ale nieważne. Pojechaliśmy głównie do Senegalu i siedzieliśmy tam u Laja, w rodzinnym domu Laja Faja. Po jakimś czasie, nie pamiętam ile to już było, 2 czy 3 tygodniach, tak, po 2 tygodniach prawdopodobnie, Laj musiał wracać do Polski, ponieważ pierwszy raz od ilu tam lat mieszkał w Polsce, dostał normalną, fajną, sensowną i dobrze płatną pracę. I nie mógł powiedzieć nie. Więc my z Piotrasem mieliśmy zostać sami, bo każdy miał ogólnie bilety w jedną stronę kupione. I nie mieliśmy wracać razem, takie było założenie. Każdy sobie wracał jak chciał. I my z Piotrasem stwierdziliśmy, że nam w Gambii będzie się łatwiej dogadać niż w Senegalu. No to jest rzut beretem, no bo Gambia generalnie jest w środku w Senegalu. I jak Lajfaj wyjechał, to my postanowiliśmy pojechać do Gambii. No i pojechaliśmy do Gambii. Pierwsze 2 noce spędziliśmy u rodziny Laja w Sukucie, a potem zaczęliśmy szukać czegoś sami. I chodziliśmy, chodziliśmy przy plaży i pytaliśmy ludzi, gdzie jest jakiś tani hotel, gdzie moglibyśmy się przespać lub ewentualnie rozbić namiot. I usłyszał nas Anglik w jednym z barów i powiedział, że on W sumie to da nam nocleg za darmo na swojej werandzie, albo jak damy radę, to rozbijemy u niego namiot. Tylko niech kupimy jakieś cukierki dla dzieci na jego obejściu. No i przyszliśmy do niego i tam właśnie mieszkała Sona, bo żoną tego Anglika była Mariatu, czyli taka siostra Sony. I Sona tam pomieszkiwała, no bo w Gambii, jeżeli można kogoś jeszcze dokoptować, to się dokoptowuje. No i Sona tam mieszkała i poznałem Sonę. No i jakoś tak wyszło, że w ciągu tak bardzo krótkiego czasu, myśmy tam byli 2 czy 3 noce, no i coś między nami zaiskrzyło. W ogóle my jeszcze z Soną i jej koleżanką i Piotrasem ruszyliśmy w głąb lądu, także przyszłych teściów poznałem od razu, po kilku dniach znajomości. Poznałem też wieś, którą znacie też bardzo dobrze teraz i w której się zakochałem. No i ja po tych z Soną, no może z tydzień razem spędziłem wtedy. I ja jej obiecałem, że do niej przyjadę. I przyjechałem do Polski. Powiedziałem rodzicom w ogóle, że poznałem w Gambii no, kobietę, tak? I że tam wracam. Oni oczywiście okej, okej, nie ma problemu, no bo myśleli, że ja się rozmyślę. A to z biegiem czasu zauważyli, że ja jestem naprawdę zdecydowany i zaczęli się trochę martwić. No i przez rok się przygotowywałem, wymyśliłem, jak to zrobić. No, powstała cała ta inicjatywa z Codillaciem do Afryki. Znalazłem współtowarzysza podróży, Emila z Danii, którego poznałem w Ruandzie i po Ugandzie razem z nim podróżowałem. No i po roku mniej więcej Skodą dojechałem do Gambii. To była wiosna 2014. No i mieszkaliśmy tam do końca 2016 roku, także prawie 3 lata, bo prawie cały 14, cały 15, no i praktycznie cały 16. No i mniej więcej tyle, a potem przyjechaliśmy do Bydgoszczy i mieszkamy w Bydgoszczy do tej pory. A teraz na dłużej przyjechaliśmy znowu do Gambii.